Witam po raz kolejny w Let's Playu z Bioshocka i kontynuujemy naszą przygodę. Tym razem zapraszam do Arkadii, jak już wcześniej powiedziałem, mojego ulubionego poziomu. A więc mam nadzieję, że będzie tutaj sporo zabawy. Dobrej zabawy w dodatku. I zaczynamy. Co my tu mamy? Z czym ja skończyłem? Coś cienko. Czy śród przeładować? Dobra, jedziemy. Apteczka, apteczka,
Ain't that just like Ryan?
bateria,
Waits until we're almost out and then he pulls the string.
amunicja, bateria.
We'll find the bastard. We'll find him and we'll tear his heart out.
I witamy w Arkadii.
Came to this place to build the impossible. You came to rob what you could never build. A hum gaping at the gates of Rome.
Już się zaczyna ten świetny klimat.
Even the air you breathe is sponged from my account. Well, indeed.
Tu mamy mały sekrecik.
So later you case.
You get to the bathysphere in the Rolling Hills.
O, mina, mina, azot.
That'll take you straight to the devil himself. Then all debts will be paid in full.
Więcej gratów, amunicja. Więcej gratów. Pewnie zastanawiacie się, po co są te graty. To niedługo wyjaśnię. Wszystko po kolei. Tu coś jest. Nic. Up. Idziemy powoli. Tu są duchy.
What are you waiting for, city? It's beautiful.
Tak.
Seems like some poor blighters have started seeing ghosts.
O, tu są graty.
Ghosts! Ryan tells me it's a side effect of this plasmid business.
O, rura.
One passed on through genetic sampling.
Na razie może się wydawać, że zbieram same badziewia. Nikomu niepotrzebne.
Leaks. Lunatics. Rebellion.
Strzelba, śród.
Now, bleeding ghosts. Ain't life in Rapture grand?
Christ, is somebody there?
No, tu mamy naszego kolegę, który nazywa.
They're
A jest to nic innego jak nowy przeciwnik. Już nabiliśmy sobie pierwszy poziom. Są to genofagi Houdini, które potrafią się teleportować.
everywhere!
No właśnie. Tam jest.
Hey, can you help me, man?
Tam go nigdy nie zauważałem. No to dobrze.
Can you help me out?
Widać, zwodzi nas kolega. No to nie szkodzi. Tu mamy granaty. Przydadzą się na tatuśka. Fajki. Ewa. Ewy mamy dosyć.
Hey, over here!
A, chciałem ci fotę strzelić. Niech nas zwodzi. Generalnie też nie można było wymyślić lepszego miejsca niż takie level jak Arkadia, żeby przedstawić nam nowego przeciwnika, jakim są genofagi Houdini. No właśnie.
Hello.
Robimy szybko mu zdjęcia.
Beautiful.
A, przeładujemy na amunicję przeciwpiechotną. Tu gdzieś chyba jeszcze skrzynia była. A, tu są skrzynie. Kleje. Idziemy po tamtą Ewę, póki tu jesteśmy. Nawiał. Przełączymy się na śród.
Hello, beautiful.
No. Genofagi Houdini to są pierwsze, które korzystają z... Czego tam nie można wziąć? Apteczki. Pierwsze, które korzystają z plazmidów. Mamy skrytkę. Zwłoki, trochę amunicji. Kto tu sobie łazi? Ołowiany. Ołowiowy. Ale już mamy zbadane, także nie trzeba się bawić. Bandaże. Kasetka z klejem.
Today, Arcadia was closed off to all but paying customers. The man hires me to build a forest at the bottom of the And then turns a walk in the woods into a luxury.
To apteczka niepotrzebna na razie.
Riot asked, should a farmer not be able to sell his food? Is a potter not entitled to a profit from his pots? <sighs> I started to argue with the man, and then I remembered who signed my check.
O. Zaczynamy bitwę. Tam jest genofag zwyrodniały. Im jeszcze zdjęć nie robiliśmy.
The only thing worse than a hypocrite is an unemployed one.
Bo w porcie Neptuna ich nie było. Tam jest ołowiany. Ups. Zwyrodniały, także robimy fotki. Ile wlezie. A kit, spróbujemy tak przejść. Tam jest wieżyczka. Dupek się uleczył. Ty wieśniaku. Szybko ładuj tą Ewę. Ciężka sprawa. Ciężkie życie z tymi botami. Dobra, teraz się już włamiemy. Żeby nie marnować Ewy. Dobrze. Tu mamy skrytkę. Jeszcze jedna mina. Jeszcze trochę gratów. Zaraz milej się gra, gdy tak muzyczka nam przygrywa.
Co, nabijemy ten poziom? Jo. Atleta, niepotrzebny, wypad. Apteczka, amunicja. O! Automat. Co nam się przyda? Kliszy mam dosyć, śrutu elektrycznego dosyć, napalm i to nam niepotrzebne. Na razie, gdyż nie mamy miotacza jeszcze. Miotacz otrzymamy na tym levelu. Ale trzeba być cierpliwym. Ta, tu mamy następną skrytkę. I safe. Bandaże. Mają to hakery, także trzeba z nich skorzystać. Co jest w środku? O! Tu mamy zostawione potykacze.
How dare you touch me? That won't work for long.
Ups. Właśnie, potykacze są świetne. Aby z nich korzystać, trzeba mieć kuszę, ale kuszy jeszcze nie mamy i przez chwilę nie będziemy mieć. Przez dłuższą chwilę. Kuszę otrzymamy dopiero w Forcie Frolic. Jako ostatnią z broni. Teraz tak. Stąd przyszliśmy. Tu zajrzymy, bo tu jest śrut elektryczny, śruba, apteczka, dobra, zostanie. Trzeba by zapamiętać. Tutaj, tu jest przejście do pokoju z potykaczami. Kasiora. Tu jej się oberwało. Fotkę możemy jej zrobić. Śrut, Ewa. Film, aha, tu wejdziemy. Tam jest. Nic nie ma. Graty w skrzyniach są losowe, także za każdym razem dostajemy inne bajery, więc Zwyrodnialec do fotografowania. Trzeba nadrobić zaległości. Zwyrodniałe genofagi już są łatwe w pokonaniu też. O!
This thing down.
Tu byliśmy? Nie, tu nie byliśmy.
Who's that? You're crawling with disease!
Co to? Wśród. Tu jakiś zwyrodniały doktor. Tych doktorów tu pełno biega. Ten jeszcze się jara. Ciekawe, jakie mogą mieć szczepy. Jak widać, mało kto opiera się headshotowi ze strzelby. No już sobie poszedłem.